Teresa, Teresa, walizkę przyniosłem. No nareszcie, już myślałem, że pod sklep poszedłeś. To co ja mam pakować? No jak to co? No majtki, skarpety, proszę ja ciebie, spodenki do pływania, przynieś swoje rzeczy, to ja nas spakuję. No, ja już spakowany. W takiej torbie zeszmaciałej, wyciągnij te rzeczy, trzeba je do walizki ładnie spakować. Trzymaj. A co to? No ogórki kiszone. A na co ci, Bogdan, do Egiptu ogórki kiszone? Tam to takich rarytasów nie mają. Na napiwki będą. Ty sam jesteś jak ten kiszony ogór, co ty tam jeszcze masz? Ano co, ano co, no wiertarkę jeszcze mam. Matko Bosko i wszyscy święci, trzymajcie mnie, bo nie wytrzymam. A na co ci, Bogdan, wiertarka? A jakby co w hotelu się zepsuło, to naprawię. Wziąłem jeszcze te śrubokręty i no, jak to, przedłużacz. Jakby gniazdka daleko były. Jesteś, Bogdan, jakiś nienormalny. Na lotnisku to cię za terrorystę wezmą, do kicia nas wsadzą i tyle z naszych wakacji będzie. Jeszcze do garażu pójdę, wezmę tą farelkę. Aż się boję zapytać, ale po co? Jakby w Egipcie wieczorami chłodno było. Na lotnisku rozbiorą cię do gaci, zobaczysz. No a ty co tam bierzesz? Ja same praktyczne rzeczy biorę. Strój kąpielowy, kapelusz, okulary przeciwsłoneczne, różaniec. Różaniec? Jak nie daj Bóg coś się stanie w samolocie, to wolę być pod opieką Matki Boskiej niż twojej wiertarki. No to chociaż te ogórki spakuję, co? Ogórki to najwyżej możesz włożyć z powrotem do lodówki.